Dzień dobry Państwu, Tomasz Piekielnik. W tym wideo sprawy z Bliskiego Wschodu. Niestety mamy eskalację wojny. Izrael nic sobie nie robi z wezwań prezydenta Donalda Trumpa, nic sobie nie robi z akceptacji planu pokojowego przez Hamas. Nasila ataki, nasila ostrzał, nasila ludobójstwo. To wszystko dzieje się w strefie Gazy, to wszystko dzieje się przede wszystkim w stolicy, czyli w mieście Gaza, gdzie ponad czy około 1,5 miliona ludzi w tym rejonie właśnie jest ściśniętych, bez bieżącego, ciągłego dostępu do żywności, pomocy humanitarnej i co no, proszę Państwa, bardzo, myślę, że bardzo bolesne, Izrael ogłosił, że każdy, kto w tym mieście będzie się dalej znajdował, zostanie uznany przez terrorystę. Nieważne, czy będzie to dziecko, czy będzie to kobieta. Izrael po prostu stosuje ludobójstwo i korzysta przy tej okazji jeszcze z różnych influencerów, którzy mają umniejszać to, co tam się dzieje, mają umniejszać temu, co tam się dzieje i mają wskazywać, że przede wszystkim Izrael się broni. 7000 dolarów za jeden post, tyle płacił Izrael. Ilu celebrytom, ilu, proszę Państwa, influencerom, ilu youtuberom, ilu tiktokerom? Pytanie, ile płaci politykom? I dlaczego na przykład taki Sikorski mówi, że to, co tam się dzieje, nie mieści się jego zdaniem w definicji ludobójstwa? Myślę, że to samo się komentuje. Myślę, że jest też oczywistym, że ktoś taki, kto reprezentuje w ten sposób interesy Izraela, nie powinien zajmować stanowisk i funkcji publicznych. Tym bardziej, gdy jego dzieci służą w obcym wojsku, gdy w przeszłości posiadał obce obywatelstwo. A tym samym jeszcze obywatela właśnie Wielkiej Brytanii ma również jako swojego zastępcę, czyli Bartoszewskiego. Zapraszam serdecznie, proszę Państwa, do analizy kilku publikacji prasowych. Będziemy analizować doniesienia serwisu Al Jazeera, serwisu Rzeczpospolita, serwisu Do Rzeczy. Będę też mówił o flotylli Sumud, która płynęła z pomocą humanitarną, o zatrzymaniu statków, o czym już informowałem, ale w kontekście tego, co dzieje się z Polakami zatrzymanymi, którzy nie zgodzili się na dobrowolną ekstradycję. Otóż w niedzielę 5 września MSZ poinformował, że i tak niebawem wrócą do domu. Ale przy tej okazji trzeba zapytać, czy nie jest aktem terroryzmu porwanie ludzi z wód międzynarodowych? Czy Izrael nie dopuszcza się zbrodni, przestępstw, które powinny być tak nazwane przez prezydenta Polski, premiera Polski, przez ministra spraw zagranicznych Rzeczpospolitej? Jakim prawem Izrael w ogóle, proszę Państwa, sugeruje, że ci ludzie, którzy w tej flotylii uczestniczyli, byli zatrzymani, byli porwani właśnie z tych statków z wód międzynarodowych, mają stanąć przed izraelskim sądem? Przecież to jest porwanie z wód międzynarodowych, na których Izrael nie powinien mieć jurysdykcji, tak jeżeli chodzi o możliwość użycia wojsk, zatrzymania ludzi, jak i uznania, że ci, którzy tam się znajdowali, mają być sądzeni przez izraelski sąd. Podlegać izraelskiemu prawu? Prawu żydowskiemu, proszę Państwa? Jakiemu prawu? Że Żydzi to nadludzie? Ich zdaniem? Naród wybrany, a goje to tylko po to mają żyć, by im służyć? Czy to są prawa, które również stosują? Nie ma wątpliwości przecież, że tak właśnie jest. Zapraszam serdecznie. Pierwsza publikacja, którą mam dla Państwa, to publikacja serwisu Do Rzeczy. Klasycznie przypominam jednocześnie, że warto wspierać kanał finansowo i polecam linki, które znajdziecie Państwo w opisie tego filmu czy w pierwszym komentarzu, aby właśnie z tego korzystać. Za co także Państwu dziękuję. Izrael zgodził się na plan pokojowy Trumpa. Teraz nasilił ataki na Gazę. To publikacja jeszcze wydana w niedzielę wieczorem o 19:50. W poniedziałek w Egipcie rozpoczną się negocjacje, które mają zakończyć wojnę w strefie Gazy. Tymczasem Izrael nasila ataki na miasto Gaza. Egipt będzie gościł w poniedziałek delegacje Izraela i Hamasu, które mają omówić plan pokojowy. Trwałe zawieszenie broni i proponowaną wymianę izraelskich zakładników za palestyńskich więźniów. Do Egiptu udali się już wysłannicy Donalda Trumpa. Jego zięć, Jared Kushner, który jest ortodoksyjnym Żydem, a także Steve Witkoff, specjalny doradca prezydenta USA do spraw Bliskiego Wschodu. Proszę Państwa, niektórzy na pewno z Państwa podejrzewacie, że o jak taka osoba jak Jared Kushner się wybiera, to raczej będzie tam mowa o tym, jak zrobić interesy. Na gruzach, na trupach znajdujących się w strefie Gazy. Jak zrobić tam w końcu tę eksklawę, prawda, o której kiedyś prezydent Trump mówił. Choć miejmy nadzieję, że strony tam dojdą do porozumienia pokojowego. Będę Państwa informował w kolejnych materiałach wideo o tym wszystkim. Ten materiał nagrywam w poniedziałek przed południem, a Państwo będziecie go już oglądać o godzinie 7 rano we wtorek 7 października. Tymczasem agencja prasowa Reutera poinformowała, że Izrael nasilił w niedzielę ataki na Gazę. W uderzeniach zginęło co najmniej 5 osób. To i tak stosunkowo mniej niż w minionych dniach jeszcze, kiedy dziennie ginęło tam kilkadziesiąt osób. 20, 40, 60. To takie liczby, proszę Państwa. I nie ukrywam, że tego typu rozmowy, jak te w Egipcie, jak jeszcze inne, w których bierze udział Izrael, w mojej opinii są tylko i wyłącznie fasadą, są tylko i wyłącznie kupowaniem czasu, są tylko i wyłącznie tworzeniem złudzenia dla świata, że oto Izrael realizuje jakieś Uwaga, cele pokojowe? Że chce doprowadzić do zakończenia czegoś? No absolutnie nie. Gdyby chciał, to na przykład nie bombardowałby, nie atakowałby, nie wydałby rozkazu zabójstwa negocjatorów Hamasu. W stolicy Kataru, w Dosze, przecież zostali zaatakowani. I nie wszyscy, ale niektórzy zginęli. Jeżeli Izrael chciałby, żeby tam się rzeczywiście coś dobrego wydarzyło, to przede wszystkim, proszę Państwa, nie dopuściłby do tego, co wydarzyło się 7 października, bo tak wywiad, jak i rząd Izraela mieli pełną informację o tym, co jest planowane, jakie działanie terrorystyczne. Wycofali nawet z rejonów pogranicznych swoje wojska, by, proszę Państwa, mieć potem zielone światło do ludobójstwa, mówiąc jednocześnie cały czas, że to w samoobronie, co jest wielką bzdurą. Izrael nadal atakuje Gazę, zasłania się operacją obronną. W nocy z soboty na niedzielę izraelskie wojska przeprowadziły intensywne ataki, niszcząc dziesiątki domów. Rzecznik rządu Izraela Shosh Bedrosian oświadczyła, że w strefie Gazy na razie nie obowiązuje zawieszenie broni. Wstrzymano jedynie niektóre bombardowania, w związku z czym armia może kontynuować operacje w celach obronnych. Wcześniej izraelskie władze informowały, że z oblężonej Gazy do niedzieli wyjechało około 900 tysięcy Palestyńczyków. Przed rozpoczęciem w połowie września natarcia lądowego na to miasto mieszkało w nim około miliona osób. Proszę Państwa, wyobraźcie teraz sobie, 900 osób wyjeżdża na przestrzeni paru tygodni. Co to za eksodus? Pytanie, dokąd ci ludzie? Dokąd ci ludzie zostali wypchnięci? Gdzie się znajdują? Czy znamy prawdę? Czy nie chodzi o eksterminację właśnie potężną? Setek tysięcy ludzi, a może 2 milionów Palestyńczyków? Armia Izraela wezwała wszystkich cywilów, aby opuścili miasto i udali się na południe strefy Gazy. Organizacje humanitarne od dłuższego czasu alarmują o pogłębiającym się kryzysie humanitarnym i głodzie, który panuje w strefie Gazy. Tam, proszę Państwa, tak wielkie skupiska ludzi w tak bestialskich warunkach, które się znajdują, myślę, że trzeba nazwać nie inaczej jak obozem koncentracyjnym. W takich rozmiarach, w jakich świat jeszcze nie widział. Bo nawet te z czasów II wojny światowej jednorazowo, proszę Państwa, nie mieściły tak wielkiej liczby ludzi. Taka jest oto sytuacja. Kolejna publikacja, tym razem Rzeczpospolita. Koniec 3000-letniej katastrofy. Trump zdradza kolejne szczegóły w sprawie strefy Gazy. Po przeprowadzonych negocjacjach Izrael zgodził się wycofać swe wojska z części strefy Gazy do linii, o której poinformowano przedstawicieli Hamasu. Przekazał w sobotę prezydent Donald Trump. I to publikacja z 4 Października, a więc wydana dzień wcześniej, przed tymi doniesieniami serwisu Do Rzeczy o tym, że Izrael jednak nic sobie z tego nie robi. Prowadzi dalej ofensywę w strefie Gazy, w mieście Gaza, prowadząc dalej, proszę Państwa, rzeź, dokonując zniszczeń, rujnując budynki i stosując dyrektywę Dahii. Dyrektywa Dahii oznacza, że trzeba zadać cywilom jak największe cierpienie. Trzeba zniszczyć infrastrukturę cywilną. Trzeba, by jak najwięcej cywilów nie miało co jeść, było głodnych, a najlepiej zmarło. To doktryna Dahii, stosowana przez armię Izraela. Wspierana, tłumaczona, rozgrzeszana przez takich polityków jak większa część polityków w świecie Zachodu, a już na pewno Sikorski, a już na pewno, proszę Państwa, Morawiecki, a już na pewno Bartoszewski. I pytanie, czy nie także prezydent Nawrocki? Czy ten przypięty tutaj zamiast flagi polskiej, czasami jakiś żółty, proszę Państwa, kwiatek, nie symbolizuje tego, że bardzo mu zależy, aby się podobały jego decyzje Żydom? No ale jeżeli ktoś tak układa swoje sprawy, układa politykę, układa wizję, proszę Państwa, swojej działalności politycznej, by się podobały decyzje właśnie, czy to Izraelowi, czy Żydom, to pytanie, czy da się to pogodzić z tym, że one, te decyzje, będą się podobały narodowi polskiemu? Mowa o politykach w Polsce. No właśnie. 3 października Hamas ogłosił zgodę na uwolnienie wszystkich izraelskich jeńców w ramach planu Donalda Trumpa dotyczącego zawieszenia broni w strefie Gazy. Amerykański przywódca wezwał później Izrael do natychmiastowego zaprzestania ataków na Gazę. Dzień później polityk po raz kolejny odniósł się do sprawy, publikując wpis w mediach społecznościowych. Ale co takiego zrobił Izrael? Proszę Państwa, choć zgodził się na plan Donalda Trumpa, nasila przez cały weekend. Nasila w poniedziałek, kontynuuje ataki na strefę Gazy. Zerknijmy teraz do następnej publikacji, serwis Do Rzeczy. Artykuł opublikowany w poniedziałek, wczesnym rankiem. Ostra rozmowa Trumpa z Netanjahu. Był zirytowany. Prezydent USA Donald Trump odbył telefoniczną rozmowę z premierem Izraela Benjaminem Netanjahu. Jej przebieg miał być napięty. Jak podaje portal Axios, dyskusja przywódców odbyła się po tym, jak Hamas częściowo zaakceptował plan pokojowy dla Gazy, jaki przedstawiły Stany Zjednoczone. Według serwisu rozmowa Trumpa i Netanjahu była twarda i stanowcza, ale ostatecznie udało im się dojść do porozumienia. Trump wściekły na Netanjahu. Pytanie, czy rzeczywiście? Czy jest to jakieś, mimo wszystko, proszę Państwa, inscenizowane zdenerwowanie?
Nierzeczywiste. Według relacji portalu Axios premier Izraela miał powiedzieć amerykańskiemu przywódcy, że nie ma powodu do radości z powodu oświadczenia Hamasu, która nic nie znaczy. Pytanie, czy nic nie znaczy dlatego, że Izrael sobie z tego nic nie robi? Że Izrael, skoro postanowił przeprowadzić czystki etniczne, ludobójstwo, odebrać Palestyńczykom ich ziemię, to dokończy to, co zaplanował? Pytanie, czy Izrael zagłodzi na śmierć ludzi? Czy Izrael będzie ich ostrzeliwał, bombardował, a może nawet truł? To są pytania, które realnie dziś trzeba zadawać. To są pytania, których jednak jak diabeł święconej wody unikają media głównego nurtu. Choć oczywiście należy tutaj uznać za, powiedzmy sobie, już, tylko za chwilę wytłumaczę, czym to jest, ale pewnego rodzaju progres, fakt, że mówi się w mediach głównego nurtu o tym, że tam trwa ludobójstwo. Tylko pytanie, dlaczego tak jest? Czy jeśli uznać, że media należą do tych samych właścicieli, do których należą banki, do których należą firmy inwestycyjne, do których należy kapitał świata, proszę Państwa, koncerny, znane marki, to jeżeli uznać to wszystko, to jakim cudem media otrzymały nawet nie zgodę, tylko polecenie, by dystrybuować takie informacje? Być może jest tutaj na drugiej stronie medalu, powiedzmy, że zapisany jakiś dodatkowy cel. Może przygotowanie, szanowni Państwo, do takich wydarzeń, czy ich wydobycie, o może tak, ich zorganizowanie, jak ostatnio w Manchester, jak kiedyś w Niemczech. Chodzi o przejawy antysemityzmu. By wprowadzić radykalną odpowiedź na to, by być przygotowanym wtedy, kiedy będzie wojna z Iranem wznowiona, by nikt nie mógł wypowiadać się na ten temat inaczej, niż wtedy media głównego nurtu będą opowiadać. Wracamy do publikacji. Donalda Trumpa zirytowały właśnie te słowa premiera Benjamina Netanjahu, który powiedział, że nie ma powodu do radości z powodu oświadczenia Hamasu, która nic nie znaczy. Prezydent Trump odpowiedział stanowczo: czemu ty zawsze musisz być tak cholernie negatywny? To zwycięstwo, przyjmij je. Trump miał być zaskoczony chłodną reakcją Netanjahu. Prezydent USA był nią zirytowany i dlatego zareagował tak ostro. W poniedziałek w Egipcie rozpoczną się negocjacje, które mają zakończyć wojnę w strefie Gazy. Tymczasem Izrael nasila ataki na miasto Gaza. Egipt będzie gościł w poniedziałek delegacje Izraela i Hamasu, które mają omówić plan pokojowy, trwałe zawieszenie broni i proponowaną wymianę izraelskich zakładników za palestyńskich więźniów. Do Egiptu udali się już wysłannicy Donalda Trumpa, jego zięć Jared Kushner, który jest ortodoksyjnym Żydem, a także Steve Witkoff, specjalny doradca prezydenta do spraw Bliskiego Wschodu. A co tam się dzieje, proszę Państwa, aktualnie w strefie Gazy? Co tam jest udziałem niestety ludzi? Jaki terror i jakie ludobójstwo jest im organizowane? Zapraszam teraz do krótkiego przeglądu ostatnich doniesień z serwisu Al Jazeera, aktualnych na poniedziałek, powiedzmy godzinę 11 przed południem. Tłumaczenie Google Translatora na język polski. W strefie Gazy giną poszukiwacze pomocy, podczas gdy Egipt prowadzi rozmowy mające na celu zakończenie wojny. I przechodzimy do tych aktualizacji na żywo. Jeszcze raz tłumaczenie na język polski. Delegacje Hamasu i Izraela wraz z mediatorami spotykają się w Egipcie na rozmowach. Prezydent Trump wzywa negocjatorów do szybkiego działania, aby zakończyć prawie dwuletnią wojnę w strefie Gazy. Hamas twierdzi, że na czele jego delegacji stoi Khalil al-Hayya, szef zespołu negocjacyjnego grupy, który w zeszłym miesiącu padł ofiarą zamachu przeprowadzonego przez Izrael w Katarze. Teraz wyobraźmy sobie, jak to wygląda. No jeżeli człowiek, na którego przeprowadzono zamach, który przeżył go jednak, bierze udział w negocjacjach, a po drugiej stronie są przedstawiciele Izraela, ci, którzy zlecili ten zamach. Proszę Państwa, to się samo komentuje. Kolejny wpis. Dzieci wśród rannych w izraelskim ataku w mieście Gaza. Kolejny wpis. Izrael twierdzi, że od początku wojny zginęło ponad 1150 żołnierzy. Jeszcze informacja. Osobiste interesy Trumpa w rozmowach w sprawie Gazy mogą wpłynąć na negocjacje. To wspominałem już. Interesy nieruchomościowe, prawda? Co dzieje się na okupowanym zachodnim brzegu? Izraelscy osadnicy zaatakowali w poniedziałek o świcie kilku aktywistów pokojowych w wiosce Shalal al-Auja na północ od Jerycha. Hassan Malichat z Organizacji Praw Człowieka Al-Bajdar poinformował, że w ataku rannych zostało wielu mieszkańców i aktywistów. Proszę Państwa, dzień jak co dzień, tydzień jak co tydzień. Niestety, w wyniku izraelskich ataków w strefie Gazy zginęło 7 osób. I to już dziś, rano, czyli w dniu, kiedy nagrywam to wideo, proszę Państwa. Następny wpis. Przedstawiciele Izraela i USA nie wezmą udziału w dzisiejszych rozmowach w Egipcie. A to niespodzianka, prawda? Polskie media informowały, nagłówki Al Jazeera również, że te negocjacje się odbywają, ale przedstawiciele Izraela i USA nie wezmą w nich udziału. Kto zatem będzie? Al Jazeera relacjonuje wydarzenia z Jordanii, a także z Izraela i okupowanego zachodniego brzegu. Wiemy, że delegacje USA i Izraela nie wezmą w poniedziałek udziału w rozmowach. Hamas będzie siedział z mediatorami, próbując ustalić liczne szczegóły, których brakuje w planie, a konkretnie jak wdrożyć pierwszą fazę. Trump i Izrael twierdzą, że to jest test powagi Hamasu. Mediatorzy obawiają się fiaska tych rozmów. Dlatego, aby tego uniknąć, wiele kwestii, w tym kwestie logistyczne, musi zostać ustalonych, zanim strony będą mogły wspólnie ustalić szczegóły. Co warto wiedzieć o dzisiejszych rozmowach w Egipcie na temat strefy Gazy, czyli o poniedziałkowych rozmowach, proszę Państwa.
W skrócie, delegacji grupy będzie przewodził przedstawiciel Hamasu, który niedawno przeżył izraelski zamach w Katarze. Ron Dermer, szefem izraelskiej delegacji, pełniąc funkcję ministra do spraw strategicznych. 54-latek jest powszechnie uważany za jednego z najbliższych i najbardziej zaufanych doradców Netanjahu. Stany Zjednoczone będą reprezentować zięć Donalda Trumpa, Jared Kushner i specjalny wysłannik Steve Witkoff. Tylko pytanie, jaką te osoby mają faktyczną funkcję w administracji, proszę Państwa, chociażby federalnej Stanów Zjednoczonych? Czy nie aby żadną? To nie jest życie. Przesiedleni Palestyńczycy czekają w prowizorycznych namiotach na powrót do domu. I oczywiście to jest, proszę Państwa, nie życie, tylko wegetacja. Czy Izrael zakończy okupację terytoriów palestyńskich? Tu analiza w materiale wideo trwającym pół godziny niemal. Kim jest Ron Dermer, szef izraelskiej delegacji w Egipcie? Minister do spraw strategicznych, zaufany człowiek Netanjahu. Urodzony i wychowany w Miami Beach, w Ameryce, na Florydzie. Ojciec jego był burmistrzem tego miasta na Florydzie. Dermer przez lata nawiązał bliskie relacje z amerykańskimi politykami, zwłaszcza z Partii Republikańskiej. W latach 2013 do 2021 był ambasadorem Izraela w USA. Jego wpływ wykracza poza tradycyjną dyplomację. Media w USA i Izraelu wymieniają Dermera jako kluczowego gracza stojącego za dużymi strategicznymi porozumieniami, takimi jak działania na rzecz normalizacji stosunków Izraela z państwami arabskimi. W Egipcie oczekuje się, że pozostanie wierny wizji Netanjahu dotyczącej przyszłości Gazy. Jakiej wizji? Proszę Państwa. Jakiej wizji? Eksklawy? Terytoriów już niepalestyńskich? Zerknijmy na jeszcze kolejne wpisy w serwisie, czy wpis w serwisie Al Jazeera. Wpis z poniedziałku rano. Armia izraelska poinformowała o rozpoczęciu ataków w mieście Gaza. Przeprowadziła serię ataków na miasto Gaza, mimo że Trump wezwał do wstrzymania bombardowań w ramach trwających rozmów. Nagrania opublikowane przez armię Izraela pokazują, że w strefie Gazy doszło do potężnej eksplozji. Macie tu Państwo zdjęcie i tam uwidocznione, co się tak naprawdę dzieje. I cóż, proszę Państwa, jedna wielka hańba dla świata, dla polityków, którzy pokazują tym samym, jeden po drugim, który jest wspomożycielem ludobójstwa w strefie Gazy. Który z nich? Zapewne Państwu przychodzą do głowy konkretne osoby i konkretne nazwiska.
Teraz publikacja z Polskiej Agencji Prasowej. Nowe informacje w sprawie Polaków zatrzymanych przez Izrael. Szef MSZ zabrał głos. Radosław Sikorski przekazał w niedzielę, że konsul RP widział się z zatrzymanymi przez Izrael polskimi obywatelami, uczestnikami globalnej flotyli Sumud. Dodał, że Polacy powinni w najbliższych dniach wrócić do kraju mimo odmowy dobrowolnego wyjazdu. Konsul RP właśnie zakończył widzenie z naszymi obywatelami w Izraelu, powiadomił Sikorski w serwisie X. Jak dodał, mimo że zatrzymani Polacy odmówili dobrowolnego wyjazdu, powinni w najbliższych dniach wrócić na łono ojczyzny. Proszę Państwa, ani słowa krytyki w stronę Izraela, ani słowa, które można byłoby uznać za reprezentowanie polskiego interesu narodowego, ani słowa wskazania na to, że to naruszenie prawa międzynarodowego, ani słowa określającego, że to w istocie terroryzm, abordaż statków, porwanie ludzi z kilkudziesięciu krajów. Ani słowa na ten temat. Pytanie, czy to przypadek, czy niekoniecznie. Szanowni Państwo, ja akurat w przypadki to nie dowierzam. Dajcie proszę znać, co uważacie na ten temat. Czyli dla Państwa reakcja polskiego rządu, polskiego MSZ na to, co się dzieje, tak jeżeli chodzi o wojnę w strefie Gazy, tak jeżeli chodzi o czystki etniczne na zachodnim brzegu Jordanu, tak jeżeli chodzi o wojnę zawieszoną czasowo z Iranem, no to po prostu nie obserwujemy reakcji takiej, jaka spodziewana jest przez naród polski. Reakcji nie obserwujemy, jaka jest spodziewana przez naród polski w wydaniu władzy w Polsce. Bo nie polskiej władzy, proszę Państwa. W tym wideo to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia kolejnym razem. Pozdrawiam, Tomasz Piekielnik.